Nagrywam film, ale tu ładnie.
Ty jesteś niemy.
No Helena, a chodźcie tutaj. Nagram film. No, żeby...
A tutaj jest jeszcze Maria.
Jest Bartek, jest Helena, jest Tymek. A to co tutaj jest pod tą choinką?
Prezenty.
A to za to co?
A co to jest?
Prezent.
Ty, Tymek, weź zobacz, co to jest.
No to jest karton owinięty papierem prezentowym.
A co to jest?
Nie, to nie jest karton.
A co to jest?
To nie nasze na pewno, to są
Odłóż to, Tymek.
A może tam jest napisane coś? Weź zobacz.
To jest na pewno przygotowane przez wujka i mamę. Ja to...
Dla kogoś to jest?
Tak, ja to wiem.
Aha, dobra.
Tymek czytać nie umie.
Największy dla... Pewnie dla największego pokaż.
Pewnie tak.
A czyli po to mieliśmy tu zdjęcie.
Tymek czyta, czytać nie umie.
Chyba tak.
A co tam jeszcze jest?
A zobacz dalej.
Tam coś jest jeszcze?
Nie, Tymek niegrzeczny, bo Tymek dostanie.
A co to jest?
To jest... Tu nie ma nigdzie podpisane.
Co to ja nie wiem. A zobacz te białe. Może ma podpis te białe.
Patrz tutaj pod tą choinką.
Ty... Nie wiem, co to
Ty, nie wiem.
Ty nie wiem,
O, a tu?
Dziękuję.
Jacek.
Tymoteusz.
Teusz.
Tymoteusz.
Ty.
Coś tam jest jeszcze?
Wajcheprze.
Łóż.
Łóż.
Dobra, nie chcę się czytać, Bartek, to dla ciebie, bo tak wybieram.
<laughs> Bo tak wybiera.
Ja się domyślałem, czemu to może być dla mnie. Nie wiem, nie wiem.
No ciekawe. A ja wiem, a ja chyba wiem, co to jest.
Ale super, ale sklejone.
A ja chyba wiem, co to jest.
Możliwe, że też Nie dowiedziałam.
O, no wiedziałem, że zegarek.
<laughs> Ale szczęście.
Bo trochę podsłuchałem tatę i twoją rozmowę z tatą.
No. <laughs> Wszystko wie.
No otwieraj, Bartek.
Trochę tak. Otwieraj.
Ty masz takie coś, ty masz coś fajnego, co bardzo chcę.
To nie jest zegarek smart. Będziecie teraz mieli licznik kroków.
Ojoj, oj.
<laughs> Ojojoj.
Tak.
<laughs>
Jak Merkuriale, to nie.
Fajnie.
Fantomy.
Jest! No.
Ale słodko.
No. Popatrz, popatrz.
Sigma zegarek!
Nawet pomyślał.
Sigma zegarek!
To na prywatnym terenie.
Ej, ale są zdjęcia.
A ty co, masz kocobluzę?
No jeszcze nie wie, co to jest.
Ja ciekawe, kogo to jest.
A ty, Bartek, co tam masz, znalazłeś?
Fantomy do piłki.
A, chyba tata ma też fantomy.
Może ma.
No, patrz, tu leżało pod choinką.
O kurczę, to jednak nie mogliśmy zrobić zdjęcia, jak wracamy.
No, szok.
Taka poduszka jest.
Nie, to nie jest poduszka.
To nie jest poduszka.
Co to jest?
To jest kocobluz, jakie fajne.
Aha, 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 aha.
To jest kocobluz.
Nie!
Daj ten papier mi.
Bo ty jesteś zmarzlak chyba, nie?
Ja mam Grincha.
Będę ruda.
Ja mam Grincha, ty masz kota.
Będziesz tygrysicą.
Fajne.